Powiedz mi, jak wyglądały właśnie te szkolenia, bo to też jest ciekawe, no bo wydaje mi się, że dużo ludzi, którzy właśnie oglądają dzisiaj ciebie, nie rozumieją tego, co ty tam przechodziłaś. Już nawet zaczynając od tej szkoły, o której opowiadałaś, jeździłaś na szkolenia i w Polsce, i za granicą.
Hmm?
Jak to wyglądało? Czego się tam tak naprawdę uczyłaś? Jakbyś miała tam spojrzeć, to potrafisz w ogóle tam wrócić do tej z siebie, którą byłaś, bo ja nawet się...
Potrafię.
<laughs> I co tam się działo?
O Boże. Pomimo, że ja miałam negatywne doświadczenia, takie trochę nadużyć, nie powiem, że seksualnych, bo to jest za dużo powiedziane.
Mhm.
Ja nawet nie wiem, czy tam chcę iść, ale nie dlatego, że nie chcę o tym opowiadać, tylko po prostu nie wiem, czy jakby wyciągniemy clue w ogóle tej drogi za bardzo, wchodząc w pewne niuanse, które być może nie mają znaczenia, ale w jednym zdaniu miałam jakieś tam niezbyt fajne doświadczenia, chociaż to nie były na tyle tragiczne doświadczenia, żebym mogła powiedzieć, że wyszłam z traumą ze szkoły w Szczytnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast fakt, miałam propozycje niemoralne i jakieś próby ze strony wykładowców czy, yy, czy jakiejś tam kadry.
Mhm.
I abstrahując od tego, w pracy później z moimi kolegami, zwłaszcza z działów kryminalnych, naprawdę miałam dobre relacje z takimi kumplami, gdzie mogliśmy na sobie, na siebie pole- na sobie polegać i oni nigdy nie podważali jakby mojego, mojej wartości.
Mhm. Mhm.
Ja też miałam zaufanie do nich, jak jechali, jeździliśmy na różne akcje.